Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 2015. I dzisiaj jest ze mną duszący się Duszek.
Cześć, witam serdecznie.
Właśnie, ty masz ten nick może od tego, że się dusisz zawsze. Duszek, Duszek.
No może.
No i jak słyszycie, jest ze mną Spajki.
Elo, elo, siemandero.
Wow.
Spacey znaczy, a nie Spajki, no dobra. I jeszcze jest nowy gracz, którego też ocenicie, czy ma zostać, czy nie. Czyli Wacek, Tymon, Tymcio, Janusz. Co ty tam jeszcze masz?
No zmyśl co chcesz, tak, cześć, witam.
No. I jest jeszcze 30-latek Tymon.
No. 30-latek, który ma 15.
Nie no. Nie, dobra, nie. Co? Nie mówcie, ile ma lat. Czy ty już Spajki powiedziałeś?
Powiedziałem.
I kurwa, śmierdzi ci z ryja, jeb się.
Tobie dwa.
Tobie dwa, no, śmierdzi ci z ryja, tobie dwa. Spajki. Teksty na twoim poziomie, no. 11 lat.
No.
Ale jakie może pójdę do drugiego końca, co?
Nie.
Ja pierdzielam, jakie tu są lagi.
Dzięki.
No jedź za mną lepiej.
Dobra,
Ale jak tu skąd tu
A
teraz który z traktorka?
mam zacząć?
gdzie jest Wacek?
No właśnie.
No, który ten mi traktorka posunął i się nie chce ruszyć teraz.
Co, w sensie lak cię złapał, tak?
No, odpaliłem silnika, ten dalej nie idzie.
Bo trochę cię przerywa, więc może to...
Może trzeba internety kupić.
Ja ci dam internet.
O, widzisz, Duszek, ja już jadę.
Wow, serio?
Wow.
Wow.
Powiesz mi, ile na godzinę możesz jechać maksymalnie, jak już ruszysz.
20.
A ja 19. O, Janusz opuszcza.
Oj. Papa Janusz.
Janusz, jak mogłeś?
Wiesz co, bo ja tutaj trochę siedzę jeszcze w traktorku i nagle odpalił.
Nie, nie, teraz to już cię wyrzuciło.
No.
Ej!
Czekaj, Duszek, czekaj, bo to nie załapało mi tu. Także muszę od nowa.
Ja chyba te pola będę musiał sam zrobić.
Pewnie.
Spokojnie.
Spokojnie będę się wspierać słowo.
Ej, ale kurczę, naprawdę cię przerywa coś.
Psychicznie.
No.
Możesz coś tam ogarnąć?
Już się za to biorę.
No a dobra, wracając do tego, na ile lat można ocenić głos Tymona? Bo masz Tymon na imię, no nie? Czy nie? Ty
Nie.
Chyba.
masz na imię Damian.
Damian. No.
Ble.
<laughs>
<laughs>
No to na ile głos Damiana można ocenić, na ile lat? Ma lat 15, ale na ile można go ocenić? Ja oceniłem na 3 dychy.
No.
Ja 07.
I tyle jest wart. Ha, szachmat.
Mata teista.
No. Spajki, ty jesteś ateistą, nie?
Nie.
Czemu nie?
O nie. <laughs>
A co, wierzysz w Allaha?
Oczywiście.
Mam taką propozycję, wysadź się w powietrze.
No.
Będzie bombowo.
On tam w te spaghetti wszystkie wierzy.
<laughs> Jak co?
Będzie...
Co ty mówiłeś, Tymon?
Spaghetti, latający duch i te sprawy.
Jakie spaghetti?
No właśnie.
A, nie słyszałeś o tym Bogu spaghetti?
Nie.
Właśnie debata jest
No to... Brr, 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 brr.
Debata premium. <laughs>
parlamentarna czy coś takiego.
No nie no.
Pardon.
Szydło kontra kopacz.
No.
No. Szydło poszła w paszczę lwa, kurde. Przynajmniej ją tam pocisną wszyscy. Jak oni wszyscy są pro PO, no to...
No.
<laughs> Dziennikarze praktycznie z PO, ale chuj tam, nie?
No.
Ale się szaleć.
Czemu nasz kolega nie wbija?
Ej, już czekaj, spokojnie.
Bo
Bo to nie jest nasz kolega.
Drewniany...
zapomniałem nika. <laughs>
Tak, dla ciebie pan.
No tak, na pewno.
Pan penis.
No. <laughs>
Nie używaj słów, których znaczenia nie znasz, okej?
Co, penis?
No.
A to nie wiesz, co to jest penis?
Nie, no to ty nie wiesz, ja wiem.
Trochę wstyd, kurwa. Ta, ty wiesz. <laughs>
Się uśmiał.
No.
Na wypisie ze szpitala z Wydziału Chirurgii, jak wpisali mu w kartę, co mu usuwali z gardła. <laughs>
O.
Widzicie, że mnie Maniuś przegonił z subami?
No, wiadomo. Maniuś tam, wiesz, gwałci dzieci to...
To jest po prostu chamstwo w państwie. No.
Gwałci dzieci, kradnie im komputery i loguje się i subskrybuj, klika, nie?
No. Albo multikonta.
Albo multikonto. On kupuje wszystko to. Chłopie, on ma zachodnią pensję, także wiesz.
Albo suby kupuje. No, on w Niemczech mieszka, więc.
No, taki typowy szwab. Pewnie jest rudy.
No.
No.
<laughs> Ale po Adamek
A no i właśnie, Adam jaki jest?
Jest rudy.
jest rudy? On na tym zdjęciu wujka Bohuna wyszedł jak rudy.
No nie wyszedł jak rudy, bo on jest rudy, no kurwa.
On jest rudy?
To tak jakby powiedzieć, że ty wyszedłeś na zdjęciu, jakbyś był czarny, ty.
Ja
No gościu.
A nagraliście tam jakieś...
jestem czarny.
<laughs> Nagraliście tam jakieś...
On tam coś nagrywał, ale mieliśmy, później zaczęliśmy nagrywać, <laughs> nie? W centrum handlowym byliśmy. Jak już wyszliśmy z PGA i w centrum handlowym czekaliśmy na Cytrusa i jego laskę, nie?
No.
Bo poszli do sklepu. No i stanęliśmy, nie?
Nie.
I Adamek zaczyna nagrywać, nie? A ja tak patrzę, ty Adam, ale my stoimy koło kosza na śmieci, nie? I on tak kurwa stoi obok tego kosza i nagrywa, nie? Mówię, weź no przerwij, ty, nagramy później. No dobra, dobra. I później nie było kiedy już, nie? Bo później pojechaliśmy do Odwieźć Cytrusa do hotelu, wróciliśmy do chaty, ogarnęliśmy się i z powrotem do nich do hotelu, nie? Więc nie było kiedy nagrywać, a później tam u niego w hotelu to nie wiem, do której siedzieliśmy, czy do pierwszej, czy drugiej, czy którejś tam. Także no.
To byliście jeszcze u Cytrusa w hotelu?
Co?
U Cytrusa w hotelu byliście?
No. No i tam wszyscy byli, nie? Co ten Isamu, Nitro, Rojo, Natural, tam wszyscy byli, nie?
A, co akcję robili z tą gaśnicą?
No kurczę.
Widziałeś akcję z gaśnicą?
Znaczy wszyscy, tam chyba większość była, bo na przykład niektórych nie widziałem tam, żeby byli, więc to chyba... No nie wszyscy tam jednak byli. Oni musieli mieć albo inny hotel, albo ich po prostu tam nie było jeszcze w tym miejscu, w tym momencie, nie?
Widziałeś akcję z gaśnicą?
Albo siedzieli u siebie w pokojach.
Czyli to po prostu był taki hotel youtuberów.
No, można tak powiedzieć, nie?
No.
I tam było, tam było w sumie na lajcie, nie? Bo tam sobie mogłeś, wiesz, pogadać z nimi czy coś i on tam, nikt się o nic nie spinał, nikt nie musiał uważać na siebie, że wyjdzie, a tu się rzuci chmara dzieciaków na niego, nie?
I samu spotkałeś?
No, ale nie gadałem z nim. On siedział, bo oni tam siedzieli, on siedział w sumie na samym końcu stołu i był zastawiony dookoła, więc nawet jeśli on by chciał wyjść, zestrać się, to by pewnie nie miał jak, nie?
No.
On zastawiony był przez kupę ludzi, nie?
A widziałeś? A tam podobno akcję z gaśnicą robili. Ci Isamu i ci inni.
Ja nie wiem, znaczy nie wiem, ja tam nie widziałem. Znaczy coś tam, coś mi się obiło o uszy.
Na YouTubach jest.
No, coś mi się obiło o uszy, ale nie widziałem tego, także...
Masakra.
Nie wiem, z nich to chyba tylko
I Samu będzie miał dzidziusia.
Wow, pomogłeś mu w tym?
Wow.
Tam... Z nich to chyba tylko z Nitrem zamieniliśmy parę słów, a to tak.
Z Nitrem?
No. A tak to chyba z nikim. Nie przypominam sobie.
O.
Nie, znowu by wyrzuciło, ty gościu. Musisz mieć tęgi internet masz.
On ma gorzej ode mnie.
Kurde, mieszkam przy samym domu, kurde, dealera, to co się czepiasz?
Gdzie mieszkasz?
Dealer internetowy, takie coś.
A, dealer. Szkoda, że nie internetowy.
<laughs> Spajki się cały czas pyta, gadałem z Nitrem, gadałem z Nitrem, a potem kogoś widziałeś?
Nie.
Nikogo. Nikogo?
Autografy rozdałem.
Tak.
Autografy?
Komu?
Dwa.
Mamie, babci.
Nawet Adam. Nawet Adam.
Wow. To ja nawet jak ja bym tam był, to bym rozdał.
Nie.
Nie, ty nie.
Nie no, zdjęcia sobie z nami robili. A, fajna, fajna rzecz, nie? Ale kurczę, tak patrząc... Znaczy wiadomo, no nie, no to jest jednak jakiś tam no wyróżnienie, tak? Że te autografy, to wszystko, nie? Ale patrząc na to, jak ciężko mieli w ogóle się poruszać ci wszyscy więksi youtuberzy po PGA, to jest kosmos, nie?
No.
No bo my mieliśmy ciężko się poruszać, bo tam było tyle bydła, nie? A co dopiero taki youtuber, który musi chodzić z obstawą, nie? Bo no nie idzie przejść, to jeszcze wiesz, oni wszyscy taki nawał robią na nich, nie?
No.
No dajcie spokój, nie? Jak to w ogóle wygląda, jak, nie wiem, no wychodzi multi, nie?
Ja pierdzielę.
Idzie z ochroniarzami, a za nim, nie, biegnie, normalnie biegną te dziewczynki wszystkie takie, wiesz, te małolaty, nie? Biegną za nim, nie? No kurde, jak to wygląda w ogóle. Jasny gwint.
To ja jednak nie chcę być dużym youtuberem.
Ale on gdyby nie obstawa, to on by tam po prostu nie przeszedł, no nie?
No.
Jego by tam, nie wiem, zasztyletowaliby go mazakami chyba.
<laughs> Spokojnie, Alloc, za jakieś 6 lat będziesz miał taką samą obstawę.
No, jasne.
A ty, Spajki, nawet jakbyś chciał, to byś nie był duży.
<laughs>
No.
Całe życie będziesz małym youtuberem.
Ale on chce.
Ja się dołączę do Aloka i też... <laughs> Ja się dołączę do Aloka, będę szedł za nim i będę miał niby obstawę.
No, no.
Tak się... <laughs> Spajki to będzie takie mięso armatnie.
No.
<laughs>
Kto chce pierwszy autograf, to do mnie.
Ale ogólnie nie, tam z tego to...
Nie, nie o to mi chodziło.
Z tego całego PGA to bardzo, bardzo fajnie właśnie wspominam, kurczę.
Chodziło mi o to, że rzucasz Spajkiego.
No całe to jak spędzaliśmy czas właśnie, dosyć dużo czasu spędziliśmy w sumie z Bohunem, z Luckiem, z Cytrusem, no nie, i tam właśnie Adam.
No.
Światek to w sumie tylko trochę z nami był, nie wiem, później się odłączył, nie wiem gdzie on był. Chyba z Wertezem siedział, ale nie jestem pewien, gdzie on tam się szlajał. Ale ogólnie ten, to także
Wielki fan.
A to
było naprawdę fajnie, nie?
na tym zdjęciu wujka Bohuna na Instagramie to jest dziewczyna Cytrusa?
Taka jakby ruda czy coś?
A, teraz ci mam powiedzieć. Ej.
No tak, no tam chyba jedna dziewczyna tylko była. Ale nie blondynka w każdym razie.
Nie, nie blondynka.
No to tak, no to, bo tylko chyba ona pozowała i menadżerka, ale to Bohun osobno chyba wstawił zdjęcie.
No. Bo menedżerka wiem, bo ona, mam ją na DV Move, ona tam prowadzi ten Instagram DV Move'a, więc wiem, która to.
Bardzo, bardzo fajna pani.
A skąd wiesz, że
Wiem, za tydzień.
Bardzo.
fajna? Po samej rozmowie żeś do tego doszedł?
Co?
Po samej rozmowie żeś do tego doszedł, że fajna?
Ja nie musiałem <laughs> mówić nic. <laughs>
No, czyli Alloc jest chyba już podejrzewam, że DV Move.
Popatrzył, wskazówka poszła do góry i stwierdził, że fajna.
No. Ale ten w ogóle jak Lucka spotkaliśmy, nie, bo z Adamem to ja znowu go wyjebało. Nie, już nie wchodź do serwera, no.
Janusz, już nie wchodź, już nie wchodź.
A co, znowu wlazłem?
No.
No.
Ten, właśnie ona szła z Luckiem, chyba szli odbić akredytację czy coś, no nie wiem, coś tam, no jakoś tak. No i właśnie Lucek szedł z nią, no nie, no i wiecie, on nas nie widział nigdy, nie? <laughs> I tak podbijamy do niego, nie?
No.
Bo siedzieliśmy i mówię, o, Lucek idzie, nie? Chodź go zaczepimy. I podbijamy do niego, nie? A on tam, wiesz, wyskakuje, no siema, cześć, cześć, nie, wiesz, to, tamto, nie? I wiesz, nie wiedział, że to my, nie? <laughs> A ta jego menedżerka właśnie wtedy zaczęła nam dawać jakieś gadżety, macie tu zdjęcia, tu to, nie? Myślała, że wiesz, że fani jacyś, nie?
No.
No, a my do Lucka, no siema, nie? Tu Alloc, nie? Pamiętasz, nie? Mówi, no jasne, nie? I mówi, a ty Adamek, a Adamek, a no to cześć, cześć, nie? Zaczął z nami gadać, a to, wiesz, tak se stoi, nie? I później mówię do niej, a ty jesteś jego narzeczoną czy coś, nie?
No.
<laughs> A ona mówi menadżerką. Mówię, a menadżerką, Boże słodki, nie? Ja wiedziałem, nie? Myślałem, że on z dziewczyną tam przyjechał, nie? A to była jego menadżerka, także to też dobre było.
Nie no, się zdziwiła.
No taka podrudawa jak Adam.
No, nie no, Adam jest fest rudy, ona nie do końca tak.
No.
Ona dziwny kolor włosów. Znaczy w sensie dziwny, no. Nie wiem, jak to określić, czy to rudy, czy nie.
A rok jeszcze jakieś pole?
No jeszcze jedno jest, nie?
Tam naprzeciwko.
No, to była, zdaje się, trzynastka.
I to naprzeciwko.
Trochę małe te kultywatory, jak się wydawały się większe, nie?
No.
A to takie pidówki tylko.
Oj, lag.
Idź na wodę fotomontaż.
Sorry. No.
Wow!
No, ale ogólnie najwięcej czasu spędziliśmy właśnie z cytrusem, nie? I było kupa śmiechu i w ogóle.
Powtarzasz się.
Tak.
No. Za rok przyjeżdżam.
No, po co?
No.
Po co?
<laughs>
Właśnie, zepsujesz zabawę. Lepiej zostać w domu.
No, Spajki, daj spokój.
Weź krzyżówki z babcią rozwiązuj albo do kościoła
Oczywiście.
<laughs>
pójdź.
No.
O kurwa, nie.
Sobotę.
Co potem? Tam się nie pojawiaj, popsujesz.
No, ty też.
No tak jak twój tatuś popsuł 9 miesięcy przed twoim narodzeniem.
Ja zrozumiałem sobotę. Dobra, ja kapiszonie, bo... Tu. Tu. Ej, zobacz, Duszek, czy są jakieś większe kultywatory w sklepie.
W modach czy...
Oryginalne. Są.
No w modach, bo w oryginalnym... A nie, w oryginalnych jest jeszcze ten niebieski chyba, nie? Ale w modach zobacz, czy nie ma jakichś większych.
No.
A czy wiesz, no nie, właśnie <laughs> o tym samym od razu pomyślałem, nie, no nie ten, nie.
<laughs> No jest! To jest! <laughs> Nie, no to nie ma.
Nie.
Nie ma?
Nie ma.
Trochę lipa.
A ja bym jednak to użył.
No na pewno nie teraz, nie?
No, ale...
<laughs>
<laughs> Ale ja bym użył.
Nie wolno, nie, nie, nie.
No, no.
I teraz widzowie się zastanawiają, o co nam chodzi.
Taki ładny kultywator. Tylko że jest nieoteksturowany i głupio wygląda i...
No. No i dlatego nie chcemy go pokazywać.
<laughs> No, no.
Bo on taki...
Nie, nie, taki brzydki.
No.
No taki brzydki jest i dlatego. Nie warto.
Nie warto.
Jeszcze nawet się nie brudzi, to nie, tym bardziej.
To nie jest coś, co jest godne pokazywania.
Tak, tak.
Tak.
Z drugiej strony Maniek z nami grał. Też nie jest godny pokazywania, a grał.
No.
No. Kurde, zablokują filmy wam wszystkie.
No. W ogóle mogłem je oznaczyć plus 18.
No, <laughs> mogłeś.
Albo plus 21.
No.
Tak, masz 11, to jeszcze tak 10 lat.
No, tobie za dużo nie zmienia, nie?
No właśnie.
<laughs>
<laughs>
No.
W sumie wam wszystkim nic nie zmienia. <laughs> Cieniasy.
Haha, heheszki.
Heheszki.
Wow.
Heszki, to zgapione od Luftiego.
Dobra, bo się chłopakowi smutno zrobi.
No.
Komu?
Chłopakowi się smutno zrobi, już go tak nie obrażajcie.
Ale któremu chłopakowi?
<laughs>
No wujkowi, przecież on zaraz będzie płakać.
Tak, oczywiście.
Jakiemu wujkowi? A, wujek Spajki. Tyś wujek widział, ty.
No.
Ty w ogóle już jesteś jakimś wujkiem? Masz... Nie, siostra twoja nie ma dzieci, nie?
Nie, może za jakiś rok.
Oliwia. <laughs> Ona ma tylko dwa sztylety.
<laughs>
Ona ma te shadow knife'y, nie?
No.
W ogóle tam ludzie, nie? Na tym PGA, nie? <laughs> Kurwa. Pisali sobie na takich tabliczkach albo na kartonach, nie? Na przykład sprzedam kosę, nie? Albo sprzedam Maserati 1.9 TDI. <laughs> Któryś napisał, że odda dziewczynę za coś tam, no nie? Inny pisał, że zbiera na glany na przykład, no nie?
Tak.
No i tam cuda wypisywali, kurwa.
A ty na co zbierałeś?
Na hospicjum dla ciebie.
Dzięki. Ja tu ci...
Przecież jego nawet tam nie przyjmą.
No nie, nie.
No to lepiej, kurde, załatw jakąś go, ten cmentarz jakiś dobry.
Halo?
Czemu cmentarz od razu?
A dobra, sorry, jakiś rów mu znajdź.
Po co rów?
Co ty chcesz z nim zrobić?
No nie wiem, jeszcze poruchać póki żyje, póki ciepły. No nie tak wyrzucać dobre ciało, znaczy ja wiem, czy takie dobre w sumie.
To jest bardziej miękkie chyba.
No. Co ty, człowieku, tam jest za co złapać, ej.
No on 11 lat, kurde.
<laughs> Mięciusi taki. <laughs> Taki spajki, spajki, aj, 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 aj.
A ty, Aloku, ilu dzieciaków jesteś wujkiem?
O matko, hopie. Wiesz, Lu? Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Aż dwa.
No i chłopak się zaciął, bo nie umie liczyć.
Siedmiu chyba.
Ja tak kiedyś jechałem autobusem i tak mi się nudziło i tak też sobie myślałem, u ilu dzieciaków
Wow.
Ta, tobie się nudziło.
jestem wujkiem.
I co, i okazało się, że jesteś tylko ciocią.
I tak...
A później tą babcię pobił tą laską, co wziął się.
I okazało
No, a później rzucił w tą babkę laską, nie? To było wtedy, on tylko wtedy autobusem jechał. Tak to chodzi na pieszo.
się, że ten... Że jestem wujkiem chyba u 10 dzieciaków.
U ilu?
Tak.
10.
To co oni w tej twojej rodzinie robią, ej?
Nudzi im się.
Nic, tylko się dupczą, ty.
To jest Włocławek.
A ja mam dopiero 17 lat.
A no tak, o bo ja zjechałem.
Aha, chłopie, mogę być nawet, nie wiem, 20.
Co? Ej, kurde, patrzę się na kartkę i zjeżdżam, kurde, muszę jechać, bo omijaki takie zrobiłem, że duszek będziesz poprawiał po mnie.
O, faktycznie.
Fucktycznie.
Ja tu prawie pole kończę.
Pamiętam z tą kulą.
Drugie.
Co?
No.
Pamiętam z tą kulą.
Ja bym nie zapomniał na twoim miejscu, nie?
Biedna babcia.
No stary.
Przecież dalej.
Rzadko się rzuca kulą w babcie, nie?
Albo i za to się nie trafia do więzienia.
No.
Ale jak to kurna przerobili, ja mówię, że podawa, ta rzucił przez okno. Rzucił przez okno, trafił ją w głowę.
Nie no, stary.
Usiłowanie zabicia.
Chciałbym to nagrać, jak ty rzucasz tą kulą w nią, nie?
No.
I jak ona dostaje headshota takiego jebu dup, kurwa, i peruka spadła.
Usiłowanie zabójstwa babci.
No.
Pomijając fakt, że żyje.
No też dlatego usiłowanie zabójstwa.
Mówię, że usiłowania.
Chyba jeszcze żyje.
Oj, duszek, oj, duszek. <laughs>
<laughs> Nawet na jej pogrzeb nie poszedł.
No nie.
A może ją duszek ten poszedł na następny dzień i ją zamordował.
Może.
No fajnie, że to było, nie wiem ile czasu temu.
No to już nie żyje dlatego.
No, to jeszcze planuję morderstwo, wiesz.
No. Jeszcze żyje.
Typowy duszek.
I dlatego zbiera większą ekipę.
Dobra, bo omijaka zrobię. No.
I mafiozo.
On i mafiozo, proszę cię. On by bananem w stodołę nie trafił.
Nie wiem, nie próbowałem.
Najlepiej nie próbuj.
No właśnie, kto normalny rzuca bananem w stodołę?
No właśnie.
Stary, co wy macie zabawy jakieś?
Nie, żebym próbował, czy coś.
Na piłkę was nie stać, czy co, kurwa? <laughs>
Mam 3 nawet
Ja to trzeba było żabę napompować,
Co, piłki czy banany?
piłki.
jakoś słomkę w dupę napompować i grać, a nie. Bananami się rzucają, ej.
No tylko ty tak robisz.
Pompkę w dupę.
No i sru, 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 sru. Tak aby się zrobiła kuleczka.
To było tak w tym, w Shreku.
No, było.
Chyba Shreku, co tam ta księżniczka pompowała tą żabę.
No. Węż, nie. Czy odwrotnie.
Nie, że, co to było?
Albo węż, albo żaby.
Wąż. Albo węż. <laughs>
Węż.
No ty tak powiedziałeś.
Nie, ty.
Nie. Na szczęście jest nagrane.
Ja ci tu prawie...
Na szczęście jest nagrane i wiadomo, że powiedziałeś węż.
No. A ja nie nagrywam.
No i dobrze, bo bym się zgłosił.
Bo cię nie stać na ten, na program do nagrywania.
Mam 30-dniową wersję Actiona sobie jeszcze pobrałem. I jeszcze testuję Actiona.
Duszek, dawaj tym tekstem.
Tak. Co miesiąc sobie pobierasz nową 30-dniową wersję.
<laughs> Tak,
Co
Dobra.
tak z Camtasią.
mówiłeś?
Nie, nieważne. Już poszli z tematem dalej.
Dobra. Kończymy odcineczek. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.
Halo, halo.
No, halo.